Siema, z tej strony King, ze mną dzisiaj jest
Nowy twórca miniaturek Sawikson. Zapraszam na kanał, link w opisie.
Ładna muzyczka.
Tego odbieram.
Mam nową postać Stu. Już sobie kupiłem do niej skinka. Jeju, bo jestem nią tak podjarany.
Że aż musiałeś wydać prawdziwe pieniądze.
Nie. Nie. Gracze wiedzą, że nie.
Ile byś maksymalnie wydał pieniędzy na Brawla, gdybyś miał 100 tysięcy?
50 zł, coś takiego.
Ze 100 tysięcy złotych?
No to nawet tę najlepszą ofertę gemu bym kupił. Kurde, myślałem, że to jak te pachołki, a to nie. Pokazuję mi się szybko. Czemu? Nie wiem. Kurde, jak to już nie ma. Już! Już!
Mocno, co nie?
Mocna ta nowa postać. Moja nowa. Nowy sprayek. A ten już miałem, ale też z eventu, więc. Essa, essa. No, no, no. Tara, ta, ta, ta.
Weź wziąć dziewczynki.
O kurde! Tu się nie regeneruje! HP?
Kurde, jak tego wziął?
Ta, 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 ta. Coraz bliżej.
Naprawdę, to jest takie mocne.
No. 6-9 to miało.
Ała. A w ogóle widzowie...
Widzicie tutaj?
A w ogóle widzowie...
6-9. 6-9.
Dobra.
6-9.
A w ogóle widzowie, to jest taka rzecz, że miniaturki będą, ale nie na jakimś poziomie jakiegoś mistrza.
Tak jak Tori, Farel.
Tylko takie podstawowe, żeby chociaż jakkolwiek ładniej to wyglądało.
Ale ładna ta miniaturka będzie.
I od teraz Będziemy częściej nagrywać takie gry jak Tracking i Brawl Stars.
Brawl Stars. Którego nie mam.
Tak, <laughs> tak będzie nagrywał, <laughs> żartuję.
Nie będę go nagrywał, tego
A FIFA będzie jakby dużo mniej. Roblox już będzie częściej.
O je! A zwłaszcza Pet Simulator.
FIFA to chyba wcale nie będzie nagrywał już. Praktycznie chyba.
Troszkę, troszkę.
Jak dobijemy 100 Jak dobijemy 1000 subskrypcji, robimy live'a.
1000! Bo wtedy dopiero się da. A ile masz subów? A ja mam 5! <laughs> Jak ty to zrobiłeś?
Wszystko, co moje... Jedyne, co musiałem zrobić, to zainwestować. <laughs> A tak na serio, koledzy. Zainwestowałem w kolegów.
A moi koledzy nie chcą jakoś. Essa, essa!
Boi się.
Boi dupa, boi dupa, boi dupa. Boi dupa, boi dupa.
XD. I tak gratulacje. I nie przeklinaj, to jest content family friendly. Contest family
Ale ja powiedziałem boli dupa, boli.
Właśnie.
A to
jest family friendly.
No i dlatego tak powiedziałem, a nie brzydko.
Kurwa, nie wierzę w to. Nie drzyj japy.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Chciałbyś.
Musimy coś ulepszyć.
Teraz pytanie, wziąć czy nie wziąć? Tak. To wściekłą bardziej, bo już masz wesołą. Nie rzygaj.
Chwila, zobaczymy, czy da się coś jeszcze kupić.
To wściekłą bym polecał ci kupić, wiesz czemu?
This moment is sponsored by
This machine is Tak. Będziesz mieć wesołą.
Awaria, awaria. Tylko tej nie mam. Ale i tak jest lepsza ta początkowa. Czy nie?
To zostawiam
If only I could feel your pain.
Fajne one. Będzie o wiele lepiej się grało i komunikowało się z innymi graczami.
Are you crazy? This machine is
Wyglądasz jak Mario w tej pelerynie.
Może kiedyś zdradzę swoje prawdziwe imię, ale tak to nie.
Time to brawl!
Na 1000 subów! Do widzenia. No, do widzenia, widzowie. Życzę miłego dzionka, no i na raz.
Nara.